Nami pierwsze zawody szutrowe na tym obiekcie. Jest pan inicjatorem tego obiektu. Jak pan to widzi ze swojej perspektywy?
No, można powiedzieć współtwórcą razem z Kubą Brzezińskim. Teraz dołączył do nas również Darek Burkat. No, cieszę się ogromnie, że w końcu tej rangi impreza zawitała do nas i mam nadzieję, że zawodnicy dzisiaj będą zadowoleni po tym dniu. Nie miałem jeszcze okazji rozmawiać, bo jesteśmy świeżo po zawodach, a ja dzisiaj w nietypowej roli, bo siedziałem jako pilot, coś czego bardzo nie lubię, po raz w ogóle pierwszy na prawym ze swoimi synami, bo we dwóch jechali, otwierali, zamykali trasę, bo do 11-latki. Niemniej jednak no, trasa genialna, jak Kuba jak ustawi trasę, po prostu nie ma, jak to mówią, nie ma dwóch zdań, więc super.
Na początku, gdy ten obiekt powstawał, myślał pan, że takie zawody są w stanie tutaj powstać?
Znaczy generalnie no, nie będę skromny, że mamy zawsze takie aspiracje, żeby robić, jak już coś robimy, to robić to tak, jak to się mówi, na grubo. <laughs> I takie zamysły jeszcze większe co do tego obiektu są. Więc no, mam nadzieję, że to jest ta dzisiejsza impreza, to jest krok, jeden z wielu, który jeszcze będziemy chcieli wykonać, żeby ten obiekt jeszcze bardziej dawał większe możliwości i dla zawodników, dla motorsportu, dla rozwoju motorsportu po prostu.
A zobaczymy pana tutaj na lewym, za kierownicą?
<laughs> Ja generalnie <laughs> ostatnio poszedłem w wyścigi, bo kiedyś były rally sprinty, a ostatni sezon w niemieckim pucharze Porsche Sports Cup. I w tym roku również to będzie priorytetowy cykl dla mnie. W maju ruszamy z pierwszą rundą na Hockenheimring. Natomiast no, w gościnie, jak dzisiaj jak przyjechałem i siadłem na prawym z chłopakami, to już kombinowałem, czy jakiegoś auta dodatkowego się nie uda, żeby wystartować. Gościnnie będę występował, natomiast no, musiałbym tutaj w końcu pod tym szutrze pojechać jakimś profesjonalnym autem, takim naprawdę profesjonalnym, z właściwym zawieszeniem, chociaż te nasze bębki szutrowe, które tu mamy całkiem fajnie zrobione przez dobrą stajnię, od której to kupiliśmy te auta, też dają wiele fanu i dużo pokory do nauki. W pucharze, powiem szczerze, w tamtym sezonie powiedziałbym, no, mocno powyżej oczekiwań, bo to był pierwszy sezon w wyścigach płaskich i udało się wywalczyć tytuł, drugie miejsce w klasie w całym sezonie, więc dużo, dużo powyżej oczekiwań niż nie chcę być nadmiernie skromny, ale naprawdę nie miałem doświadczeń wyścigowych, ale sezon super, dowiezione punkty z wszystkich rund, duży progres z każdej rundy do góry, więc już w tej drugiej części sezonu, bo tam mamy 6 rund, 13 w sumie wyścigów. W całym sezonie, w drugiej części sezonu już byłem jedną z tych sił takich tam mocno się liczących, była walka, były podia i dużo punktów, więc koniec sezonu w ostatniej rundzie walka o drugie miejsce i dowiezione, więc super.